Jak zmienił się nasz ukochany Mammon na przestrzeni ostatnich lat?
TP na tryndzie? Tak, a co kurwa? Co ci nie pasuje? Szukam okazji, żeby się tepnąć dobrze i wygrać grę. Tu. Kurde. O, o. No to niestety weszli mi tu. Jakiej myszki używam? SPC. Z logiem. Przypał. Dobra. Stajesz timeout. No, zbajtował mi być. Słuchajcie! <laughs> Kurwa. To był mój ostatni papier toaletowy. <laughs> Teraz gówno. <laughs> Teraz gówno będzie wycierane palcami. <laughs> Patrz, tak mam robić? Puchnij się w łeb, kur... <laughs> Why am I solo on the bomb site 25 rounds? Tu taka fajna laleczka wytatuowana. Oj, sprawdziłbym jej te tatuaże wszystkie tutaj dokładnie. Jak on ma? Poczekaj. Jak on ma? Amon Ra. Taki gość. Słuchaj, Amon Ra. Siedzisz se z dziewczyną. Amon Ra. Siedzisz se z dziewczyną w lokalu. Amon Ra. Amon Ra, Kutas Ra, Strara Ra, nie wiem, Wiesiek, Zbigniew, Karol, kurwa, nie wiem, Andrzej. Siedzisz se w lokalu z dziewczyną i z 10, z 20 kolegami. Podchodzi gość do ciebie, odpina sobie tę bluzkę, pokazuje w koszuleczce ten, pokazuje ci koronkę. Jeden z twoich 20 kolegów był kiedyś w kryminale, siedział i on mu mówi: Twoi koledzy wstają, jadą cię w dziurę, twoja kobieta wstaje, pluje na ciebie i wszyscy od ciebie odchodzą. A ty takich ludzi nie szanujesz?
Takie jest życie. To jest przenośni, bajka, zabawa, gra. Mówcie sobie, co chcecie. A on mówi, mam w cip takiego gościa.
Kurwa, dzięki, właśnie ginę, patrz. Ja pierdolę, te skórę, może mi kurwa nie chcą pomóc, tylko przeszkadzają, kurwa, jebane śmiecie. Dobra, nie chcecie na live, to wyjdzie. Kurwa! Dzięki za 5 miesięcy suba. Kurwa, udławiłem cię. Poszedł pies do budy. <laughs> Ja Poszedł pies do budy, kurwa. Odcinek pierwszy. No i kurwa! Dlaczego?
Po obejrzeniu poniższych nagrań ława przysięgłych ogłasza, iż Mammon niezmiennie od tych lat jest pojebany.